Muszę wiedzieć, kto brał udział w zgromadzeniu dzisiaj.
Dlaczego?
Muszę opisać to w notatce dzisiaj.
Ale proszę powiedzieć, skąd to przeświadczenie, że mamy, przecież jesteśmy na prawie do zgromadzeń. Kto państwa tak wysłał? Tutaj z góry te panie dzwoniły, widziałem.
Panie Roj, po prostu muszę wiedzieć, kto brał udział, muszę spisać uczestników.
Ale jaka jest podstawa prawna? Pan musi podać podstawę prawną, drogi panie. Nie może pan tak sobie.
Muszę wiedzieć, kto brał udział w zgromadzeniu z państwa.
Nie, to nie jest, muszę wiedzieć. Proszę pana, proszę powiedzieć, w jakim celu.
W celu sporządzenia, opisania tej sytuacji, która miała miejsce pod szpitalem, tak?
Nie, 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 ale na podstawę prawną, paragraf proszę podać dokładny.
Ja nie mówię, że pan popełnia tutaj wykroczenie, ale muszę wiedzieć, kto brał udział w tym zgromadzeniu, tak?
Ale? Jasne, proszę podać podstawę prawną.
Ja muszę też sprawdzić, czy zgromadzenie było prawnie tutaj.
Tak było.
To jest pana wersja, tak?
No.
Po prostu muszę wylegitymować wszystkich uczestników zgromadzenia.
No niech pan nas ukaże.
Takie, zastanawia
Dostałem takie polecenie od swojej przełożonej, tak?
mnie to, że w tym mieście ktoś panom wydał taki rozkaz. To jest zastanawiające.
Dostaliśmy polecenie, żeby wszystkich uczestników wylegitymować. I tylko tyle, tylko tyle.
Tak. W momencie, kiedy tutaj ta pani jest bezkarna i żadne papiery nie poszły do prokuratorii do dzisiaj.
Panie PESEL, mogę prosić?
Co jest grane? Gdzie my jesteśmy? To się nie mieści w głowie.